Jeszcze przed tym odcinkiem chciałbym wam powiedzieć, że jeśli jakaś nowa osoba mnie zasubskrybuje, to jej nick wpiszę tutaj w ziarno dla generatora świata w tych challenge'ach. No i zaczynamy. Cześć, tutaj Fajlajpik i witam was chyba w najlepszym challenge'u w ogóle w Minecrafcie. Najlepszy challenge, ale nie najlepszy spawn. Zostawcie tu już na początek może łapeczkę w górę. No i już mi się zgenerował właśnie tam jakiś ląd. No i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie po prostu ciągle skakać. No więc dobra. Tutaj też jest trudniej i musimy płynąć na dół. I czy ja dobrze myślę, że one dają te wodorosty bąbelki? Nie, nie dają, źle myślałem. Prawie się zabiłem tutaj. No dobra, płyniemy dalej. Dobra, więc dopłynęliśmy. Zbierzmy sobie drewno. No, zbierzmy sobie właśnie drewno, oczywiście, więc dobra, tu jest jakieś. No nie chcę na to wchodzić, chcę zebrać po prostu. Po prostu, nie po prostu, widzowie. Dobra, tutaj, nie, nie tutaj, no ale, no, tutaj. <laughs> Tutaj, o, tutaj, <laughs> tutaj. <laughs> O, sorry za ten śmiech, no ale tutaj wszędzie jest. No tutaj są wszędzie fajne rzeczy, więc bierzmy sobie jeszcze crafting table. A po co ja go wziąłem? Miałem sobie skraftować kill off. To może się przenieśmy bardziej w to miejsce i sobie tutaj go skraftujmy. Dużo kobla, no dużo, dużo, 14, nawet 15. No i zróbmy sobie jeszcze siekierkę, może później sobie jeszcze coś zrobię, ale nie wiem. Albo sobie zróbmy <laughs> jednak jakieś fajne rzeczy. Motyki na razie nie będę robił, bo nie wiem, czy wioskę spotkam, a raczej nie. A raczej właśnie nie spotkam. I co tam jest? Widzę, że tam są zwierzątka, więc sobie je zabijemy, bo jednak zaraz stracę jedzonko i będzie niefajnie, jeśli nie rozwalę tych zwierzątek. Hdż, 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 hdż. I ostatnie hdż. Dobra, mamy trochę tam jedzonka. No i dobra, teraz przydałoby się znaleźć jakąś kopalnię z żelazem albo jakiś dungeon. Nie chodziło mi o chatkę wiedźmy, bo po co mi ona? Ona jest tam. O nie, bo ja teraz tak wchodzę na te liany. Dobra, zejdźmy. Dobra, tak stracę HP już. Nie, ja... Kurczak się schował <laughs> pod drzewem. Ja do niego tam nie idę już. No i tutaj jest fajna rzecz bardzo.
No, jest dalej to. No i tutaj <gasps> żelazo! Dużo, <laughs> ale dużo żelaza, widzowie! Pog, pogy, pogy! Dziwne takie kamienne jeziorko. Nie, zombiak! Nie, nie zabijaj, nie zabijaj mnie. Nie zabijaj. O, dziękuję ci, zombiaczku, że mnie nie zabiłeś. Zjem cię! Zabijaj mnie, nie zabijaj. Zjem cię! Co ja zrobiłem? Ja zrobiłem sobie zbrojkę zamiast zabrać jeszcze jednego żelazka. Więc dobra, szybko, szybko. No dobra, jedno, jedno, teraz szybko się przepala, jedno, tak, tak. Dalej, no i zbliża się cicha, święta noc, właściwie już jest. No i nie widzę tu na razie owiec. Żeby sobie zrobić łóżeczko, więc możemy mieć trochę problem. Mam nadzieję też właśnie, że zaraz znajdę coś takiego. Idę się skryć do domu wiedźmy, widzowie, bo oni mnie tu gonią, mnie i tam jest jeszcze wiedźma od tego domku. I żeby mnie przyjęła w tym domku fajnie, bo jak nie, to nie fajnie będzie. I ja sobie weźmy. O nie, wiedźma zrobiła taki dźwięk, więc się tu zabudujmy szybko i <laughs> pobądźmy tu chociaż chwilę. Zobaczmy, czy kurczaczek się... Jest kurczaczek! Kurczaczek z nami tu będzie. Zabudujmy sobie, żeby kurczaczek z nami został. No i <laughs> co ja mam tu robić, widzowie? Ja tutaj przeczekam po prostu tą całą noc i widzimy się, jak już się skończy. Jest tu w tym domku, oglądam sobie YouTube'a, ale i tak całego YouTube'a już obejrzałam, więc ja zaryzykuję, kurczaczku, uważaj na siebie. No i uciekamy. Uciekamy, ale nie wiem gdzie, o tam jest pustynia, good, dobrze, dobrze. I tam może być właśnie lawa. Więc dobra, płyniemy, płyniemy. Mam nadzieję, że kurczaczek przeżyje tam, ale na pewno, może się zdespawnuje. Może się zdespawnuje, ale przynajmniej go nie zabiją. Czy to nie jest pustynia, czy to jest tylko plaża? Nie gadaj, nie gadaj mi na sprawcie. Nie, to jest tylko plaża. Nie, no ja myślałam, że to jest pustynia jakaś. Ja w puszczy raczej nie znajdę lawy. Tu są jakieś dziwne bajomki i dużo plaż takich zmylających. No tam pójdę, to tam jest nawet duża szansa, że może być lawa, no więc idziemy. Oj, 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 wioseczka. No, wioskę na razie opuszczamy, <laughs> szukając ciągle tej lawy.
Wiecie co, widzowie? Będę takie coś robił. Tak, ej, to nawet nie jest taki zły pomysł. Jest ta lawa. Jest! No, w tym momencie powiedziałem, w którym znalazłem. LOL. <laughs> Jeszcze diaksy, widzowie. Jeszcze Minecraft, dajcie mi diaksy. Niepotrzebne jesteście mi. No i właśnie zrobię sobie wreszcie ten portal, więc dobra. Tak, tak. Tak. No nie, no wreszcie, widzowie, serio się cieszę. Pierwszy raz się tak cieszę, że ten... Znalazłem lawę, aż tak. A. To fajnie, to fajnie. Dobra, mamy, najsik, najsik. Mamy portal, wreszcie, wreszcie. Dobra, tak, tak. Tak, no i jedno, ostatnie, ostatnie. Nie, co ja zrobiłem, ale jeszcze możemy. Nie, G, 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 damy radę, damy radę, widzowie. Zrobimy to. Nie chcę tego odcinka nagrywać kolejny raz. Nie chcę tego odcinka nagrywać jeszcze znowu. <laughs> No, dobra, tak. Nie, jeszcze tutaj. Dobra. Damy radę jakoś. S, S, znaczy nie S, hard. Hard to było. No, ale mamy to, mamy to, mamy to. Udało się. Jest. Ej, skończyłem to. Ten odcinek chyba pół godziny trwał, ale jest. Dobra, widzowie. <laughs> Beknięcie, beknąłem. Niby ten odcinek miał być najlepszy, bo ciągle jumpałem, no ale patrzcie, jaki on był długi. Może wy mieliście jakoś 10 minut, ale ja serio go długo nagrywałem. Zrobię sobie jeszcze takie coś. O, to mi wychodzi, to mi wychodzi, no. I ja nie chcę, ja chcę już skończyć ten odcinek, no więc pa, życzę wam miłego dnia.